Takim dodatkiem niezbędnym do obiadu jest zawsze surówka. A dzisiaj mam surówkę wyjątkową. Zrobimy suróweczkę z surowych buraków i zrobimy ją z jabłkiem i marchewką. Słuchajcie, rewelacja. Zapraszam, zostańcie z nami. Zacznę od tego, że obiorę buraki. Możesz założyć rękawiczki gumowe do tego. Ja jakoś poradzę sobie później, żeby ręce doprowadzić do porządku. Teraz zetrę buraki na grubych oczkach. Burak ma bardzo dużo właściwości odżywczych i prozdrowotnych. A teraz posłuchajcie jakich. A ja w tym czasie będę dalej tarł buraczki.
Oto niektóre z korzyści zdrowotnych związanych z jedzeniem buraków. jeden. Wysoka zawartość błonnika. dwa. Obniża ciśnienie krwi. trzy. Wzmacnia układ odpornościowy. cztery. Poprawia wydolność fizyczną. pięć. Antyoksydanty. Bogaty, burak jest bogaty w antyoksydanty. sześć. Poprawia zdrowie serca. siedem. Wspomaga funkcję mózgu. osiem. Detoksykacja organizmu. dziewięć. Wspiera trawienie. dziesięć. Kontroluje wagę. Więcej na temat buraka i jego właściwości znajdziesz w opisie tego filmu lub w karcie.
Teraz trę marchewkę. Marchewkę też na grubych oczkach. Teraz biorę się za jabłko i to ja będę tarł ze skórą. Jak masz problem ze skórą, no to możesz obrać opcjonalnie. Ja wolę ze skórą jabłko zetrzeć. Wcześniej to jabłko oczywiście umyłem. Teraz pokroję trochę natki pietruszki. Troszkę witaminki C. Teraz zrobię sos do surówki. Dajmy oliwę. Tak jakieś dwadzieścia pięć do trzydziestu mililitrów. Sok z cytryny.
Dolewam sok z połowy cytryny. Teraz sól. Świeżo roztarty pieprz. Teraz wszystko wymieszam. Sos dodaję do surówki. I wszystko dokładnie trzeba wymieszać. Wszystkie składniki trzeba dokładnie połączyć. Zobaczcie, same witaminki.
Chcemy podarować Ci prezent. Darmowy e-book w formie listy, listy czternaście zdrowych obiadów dla całej rodziny. Pomoże Ci on stworzyć smaczne i pełnowartościowe posiłki, które z pewnością zachwycą całą Twoją rodzinę. Znajdziesz w nim czternaście obiadów na pyszne obiady, które nie tylko cieszą podniebienie, ale także zadbają o Twoje zdrowie. To doskonała okazja, aby odkryć tajniki domowego gotowania i razem z rodziną spędzać więcej czasu przy stole. Pobierz koniecznie teraz nasz darmowy e-book i rozpocznij kulinarne przygody, które połączą Was jeszcze bardziej. Link do tego e-booka znajdziesz w opisie tego filmu.
Koniec reklamy i bierzemy się do roboty. Surówki Colesław, której fenomenu nie rozumiem, ale jest naprawdę e, świetna, smaczna, prosta i szybka. Będę potrzebował ćwierć główki kapusty. Ja ją oczyściłem z tych liści takich już e, brudnych, pokaleczonych. O tak. Tego nie potrzebuję. Zrobimy z ćwiartki kapusty. Głąb też wykroimy. O, tego też nie potrzebujemy. I szatkuję kapustę nożem. Kroimy nożem jak najdrobniej.
Teraz pokroję cebulę szalotkę. Ja używam do tej surówki szalotki, dlatego że jest delikatniejsza. Jak lubisz e, taką e, bardziej intensywny smak cebuli, no to możesz jak najbardziej zwykłą cebulę po prostu użyć. Ja wolę taką, jest łagodniejsza. Przekładamy cebulę do kapusty. I teraz na grubych oczkach zetrę marchew. Przekładamy marchew do, kapu- do kapusty. Teraz wymieszajmy te składniki, tak bez jeszcze sosu. Teraz zrobimy sos. Potrzebujemy do tego majonez. Mam dwie łyżki majonezu. Potrzebujemy ocet jabłkowy lub sok z cytryny. Ja biorę ocet jabłkowy, jedną łyżkę i wlewam. Potrzebujemy cukier puder, taką kopiastą łyżeczkę. I potrzebujemy szczyptę soli. I teraz wszystko musimy wymieszać. Teraz <clears throat> przekładam sos do surówki i muszę to połączyć wszystko razem. Zapomniałem o pieprzu, ale to na koniec dodam pieprz świeżo mielony. I jeszcze raz wszystko wymieszam teraz już z pieprzem.
I moja surówka Colesław jest gotowa. Kapustę pekinkę. Zrobimy pyszną, tanią, szybką surówkę z kapusty pekinki. Potrzebujemy tylko kilka składników. Kukurydzę, pekinkę, majonez, jogurt i przyprawy do smaku. Zapraszam, zostańcie z nami. W pierwszej kolejności obcinamy tutaj końcówkę. To jest nam niepotrzebne. Podzielmy kapustę, jak potrzebujesz mniej, to możesz zrobić z połówki, ale kapusta pekinka jest naprawdę bardzo smaczna. Dodajmy pół łyżeczki soli. Wymieszajmy dobrze. Dołóżmy kukurydzę. Znowu wszystko wymieszajmy. Teraz połączmy majonez z jogurtem. Tak, dwie łyżeczki majonezu. I tutaj mam jogurt naturalny. To włóżmy pięć, sześć łyżeczek jogurtu. To wymieszajmy. Kapusta sama w sobie jest słodka, więc tutaj ani cukru, ani jakiegoś pieprzu nie używajmy już. Tylko ten jogurt z, z majonezem. Wymieszajmy. I surówka z kapusty pekińskiej jest gotowa. Jest bardzo szybka, smaczna i pasuje praktycznie do każdej potrawy. Będzie trzech bohaterów. Będzie jabłko, marchew i seler. I zrobimy idealną surówkę, która pasuje prawie do każdego obiadu. Komponuje się świetnie i z kurczakiem, i z wołowiną, i z wieprzowiną. Także zapraszam na krótki przepis. Marchew ścieramy na tarce na tych małych oczkach. Teraz zetrę jabłko, ale na tych grubych oczkach. Grubych, na dużych oczkach. I teraz trę seler na tych małych oczkach co marchew.
Warzywa mam już wszystkie starte. Teraz wycisnę pół cytryny. No, cytryna ma dużo soku, więc całego, całej połówki nie będę wyci-, wyciskał. <clears throat> Ale skropię to tym sokiem z cytryny. Dodaję majonez, majonez własnej roboty. Jak chcesz zrobić swój majonez, to zapraszam na przepis. Link będzie w opisie. Dwie łyżki majonezu. Tyle samo jogurtu greckiego. Szczyptę taką pół łyżeczki do kawy soli. Tyle samo cukru. I wszystko razem teraz łączymy. I surówka z selera, marchewki i jabłka jest gotowa. Jak zrobić najprostszą i najszybszą sałatę do obiadu? Ano tak! Umyj sałatę, dobrze odsącz wodę, przelej śmietanę trzydziestkę do po-, do pojemnika, przekrój cytrynę, wyciśnij ją, dodaj szczyptę soli do śmietany, dodaj cytrynę, kwaśność według własnego uznania, dodaj cukru też według uznania, dobrze wymieszaj, sprawdź, czy jest wystarczająco kwaśna, słodka. Ja daję jeszcze cytryny. Sałatę poczap na miskę, na mniejsze kawałki. I teraz polej śmietaną. I to wszystko, sałata gotowa. Zaczynamy od czerwonej kapusty. A dlaczego od kapusty? Dlatego, że czerwona kapusta potrzebuje chwilę poleżeć, tak żeby się przygryzła z przyprawami i żeby po prostu zmiękła trochę. Więc zaczynamy. Zetrzemy ją na grubych oczkach. Także kapustę trzemy na grubych oczkach na tarce. Teraz kapustę doprawimy. Damy małą łyżeczkę soli. Taką samą ilość pieprzu.
Wymieszajmy to dobrze. A ja teraz dalej biorę się za kapustę czerwoną i zetrę teraz jabłko na grubych oczkach. Dodaję, dodaję jeszcze tak raz, dwie takie garście żurawiny.
Słodziutko będzie.
Będzie pysznie. Dodaję dwie łyżki cukru trzcinowego, ja dodaję. I teraz, <clears throat> teraz biorę czosnek i ścieram na tarce, na drobnych oczkach. Zrobimy tak sos po prostu do tej kapusty.
Można.
Jeden ząbek, drugi ząbek. Możesz przecisnąć przez praskę oczywiście. Ja wolę zetrzeć, jakoś nie pasują mi te praski. Nie trafiłem na dobrą. Dodaję tutaj dwie łyżki jogurtu naturalnego, łyżkę majonezu i to wszystko trzeba ładnie, dobrze wymieszać. Dodaję jeszcze koper i pietruszkę, natkę. I to taki duży pęczek jednego, drugiego.
Po prostu lubimy zieleninę, więc...
Tak, zielenina to jest zielenina, to jest chlorofilek i to musi być w surówce. Teraz dokładam tą zieleninę do surówki. A tu będzie to ładnie wyglądało.
Więc wygląd ma znaczenie.
Tak, wygląd ma znaczenie zdecydowanie. I dokładamy sos. A teraz to wszystko musimy razem połączyć. No to zabieram się za łączenie.
Surówkę z kapusty. Ano tak. Kapustę siekamy najdrobniej jak potrafimy. Dajemy sól, pieprz i porządnie ugniatamy. Dodajemy oliwę z oliwek. Dodajemy pieprz, sól. Dodajemy cukier. Dodajemy ocet jabłkowy. I wszystko dokładnie mieszamy.